Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Nie samym Warhammerem żyje człowiek, a tym bardziej świat gier bitewnych. Mianowicie parę dni temu na Adepticonie 26 marca Blizzard ogłosił coś niesamowitego, co wstrząsnęło światem wszystkich bitewniaków. Mianowicie moloch branży gier komputerowych ogłosił, że chce wkroczyć na rynek gier bitewnych i to z przytupem. Mianowicie zapowiedzieli grę bitewną osadzoną w świecie StarCrafta. Ale kto będzie to realizował? I to jest w tym wszystkim najciekawsze, ponieważ głównym realizatorem całego projektu będzie studio Archon, czyli polskie studio wydające gry bitewne, gry planszowe, więc mamy dużo ciekawych informacji, dużo fajnych zapowiedzi, dlatego zapraszam Was serdecznie bardzo do wysłuchania tego materiału. Więc zaczynając od początku, 26 marca Archon Studio ogłosiło nawiązanie oficjalnego partnerstwa z Blizzard Entertainment, które odpowiada oczywiście za serię gier StarCraft, wszystkim dobrze znaną, super serię RTS-ów. Niestety Blizzard troszeczkę podupadł z Diablo, ale nie o tym jest materiał, wracamy do StarCrafta. Na grunt gier bitewnych mają właśnie przenieść to uniwersum na nasze stoły. Ta współpraca ma stworzyć całkowicie nową grę bitewną, która o dziwo ma się ukazać już w przyszłym roku. I jeszcze dodali, że pracują nad wieloma grami planszowymi, czyli więcej niż jedną grą planszową. Tak naprawdę chyba do tej pory pojawiła się jedna gra planszowa w uniwersum StarCrafta i to było go już paręnaście lat temu, bo chyba w 2007-2008, gdzie teraz ta gra jest mało co dostępna, jeśli jest w ogóle dostępna, to za horrendalne pieniądze, ale dużo osób bardzo chwaliło cały system i przeniesienie tego wszystkiego na stół. Kolejną dość ciekawą informacją jest to, że sami właściciele, założyciele studia Archon uważają się za dość dużych fanów serii StarCraft i mówię o tym otwarcie, więc możemy też liczyć na to, że fani będą tworzyć grę. Ich studio ogólnie wydało dużo fajnych gier, niektórych dobrych, niektórzy mogą uznać je za świetne. Mają już doświadczenie w grach bitewnych, co jest dosyć istotne w tym, że nie są już laikiem, mają opracowane technologie, metody. Kolejnym plusem jest to, że owe studio przecież dało nam Heroesy trójkę właśnie w postaci gry planszowej, czyli potrafią w jakiś tam dosyć dobry sposób przenieść grę komputerową na grę planszową, więc to jest super również informacja. Ogólnie poza takimi mało Istotnymi rzeczami, które zostały przedstawione w tym statemencie, dowiedzieliśmy się również, że będzie to na podobnej zasadzie jak u GW, że figurki będą jakby w wypraskach, nie będą to odlewy, nie będzie to żaden druk, tylko typowe wypraski, z których będziemy wycinać fragmenty i później też będzie ten fragment składania tych figurek, co jest bardzo moim zdaniem istotne, bo uwielbiam składać figurki bardziej niż je malować, dlatego mam tonę szarego plastiku, ale to mniejsza o większa. Na sam początek możemy liczyć na trzy główne frakcje, czyli Terran, Zergi i Protosów. Gra ma być dynamiczna, taktyczna, zachować szybkie tempo i strategiczny charakter z RTS-ów, co może być dość istotne. Gra ma zawierać oczywiście też figurki wysokiej jakości, jak mówią przyszli twórcy, bogate mechaniki rozgrywki i głęboko personalizację frakcji, zapewniając doświadczenie dla każdego fana StarCrafta i miłośnika gier bitewnych. To każdy zna, to każdy wie, że zawsze pojawiają się takie piękne słowa. I niestety, szczerze mówiąc, właśnie w tym kryje się troszeczkę moje przemyślenie. Czy StarCraft jest tak bogatym uniwersum, zwłaszcza, znaczy jest bogatym uniwersum, ale czy jest na tyle rozbudowany, żeby dać nam coś więcej niż tylko trzy frakcje? Bo jakby granie w bitewniaka spoko, fajnie, przyjemnie, ale ta różnorodność jednak by się przydała, żebyśmy mieli jakieś inne frakcje dostępne. Bardzo mnie dziwi, że zamiast zacząć na przykład od Warcrafta, który mam dwa główne fronty, plus masę tych frakcji w sobie, tak mamy orków, Taurenów, Przymierze ma... No jest od groma tego, tak? I w tym momencie martwię się o tą różnorodność rozgrywki. Czy będzie to jakaś opcja personalizacji większej, czy może pójdą tak jak w bitwach w StarCrafcie drugim, że każdy dowódca będzie zmieniał całkowity sens działania frakcji. Jestem tego bardzo ciekawy. Liczę, że coraz więcej będziemy się dowiadywać na ten temat. Podobno gdzieś w okolicach tygodnia, jak zapowiadali, mają podać więcej informacji, więcej szczegółów. Ogólnie też udostępnili grafikę, na której widzimy figurki. Figurki, które wyglądają fenomenalnie. Nie powiedziałbym. Ciekawie. Oczywiście mamy napisane, że to są tylko prototypy, nie jest to konkretne to, co możemy dostać, ale też nie zaprzeczają temu, że tak będą wyglądać. I szczerze mówiąc, mam trochę mieszane uczucia. Wydają się dość dobrej jakości, wydają się dość fajne do malowania. Jednak przy niektórych fragmentach tak troszeczkę coś mi nie pasuje, więc jestem ciekawy, jak będzie wyglądać reszta jednostek. I tutaj pytanie do Was, co Wy o tym sądzicie? Czy chcielibyście sprawdzić taką grę, czy będziecie czekać na więcej informacji? Możecie też napisać w komentarzu, jaka jest ulubiona wasza frakcja właśnie ze StarCrafta. Ja Wam dziękuję za wysłuchanie tego materiału. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!